Cześć kochani, tutaj Mami. Filmy, które ja absolutnie uwielbiam, serii tych filmów. Dzisiaj będzie 10 rzeczy, których nigdy nie kupowałam i to nie będą też tylko rzeczy, więc już możecie się domyślać, o czym będziemy mówić. Będą duże rzeczy, małe rzeczy, rzeczy hobbystyczne, jakieś różne, nie będę teraz mówić nazwy, produkty, które po prostu moglibyśmy u kogokolwiek zakupić, a ja na nie nigdy nie wydawałam pieniędzy, więc dzisiaj będzie moja dziesiątka. Mam nadzieję, że naprawdę będziecie mogli popisać się w komentarzach, bo tak jak mówię, nigdy nie kupowałeś, nie że nie kupujesz już dawno, nigdy nie kupowałeś, a wiesz, że inni wydają na to pieniądze, że innym jest to potrzebne, więc bardzo się będę cieszyć z sekcji komentarzy. Mam nadzieję, że to będzie inspiracja nawet i do następnego filmu też dla mnie, albo no sromotna porażka, bo okaże się, że ja na coś wydaję cały czas pieniądze, a to nigdy nie było tak naprawdę mi potrzebne. I jeszcze szybkie takie sprostowanie, to są rzeczy, na które ja nie wydawałam pieniędzy, ja nie neguję, że one są absolutnie do szczęścia, do życia codziennego i tak dalej potrzebne, że umilają życie, że są w życiu potrzebne, że są rozwojowe i tak dalej. To jest po prostu moja dziesiątka i jestem ciekawa Waszych dziesiątek, dwudziestek, jedynek, co tam chcecie, to piszcie, lecimy. Coś, co zawsze mi się marzyło i tak nie mówię, że to jest marzenie, ale że mi się marzyło, bo zawsze mi się marzyło mieć jakąś subskrypcję z kosmetykami. I gdy oglądacie moje filmy, widzicie, że tych kosmetyków było naprawdę mnóstwo, ale jednak, co ciekawe, zawsze się powstrzymywałam odnośnie tych wszystkich boksów kosmetycznych, dlatego że jak to sobie oglądałam, to jakiś tam zdrowy, drobny, malutki rozsądek się budził i mówił, że no tego kremu to bym nie wykorzystała, tego bym nie wykorzystała, a to bym komuś musiała oddać. I o ile zawsze ekscytował mnie ten słynny poziom ekscytacji, który miał wzrastać w momencie otwarcia tego pudełka, te tajemnice, co tam jest w środku, to, że miałabym coś co miesiąc i mimo wszystko w moim odczuciu one nie były tak drogie, bo można było je kupić za 60, 70, 80 zł, to w ostateczności nigdy się nie zdecydowałam. Dostałam jeden kiedyś w prezencie od mojej siostry chyba na święta i pocieszyłam się, ale już nawet wtedy właśnie widziałam, że mimo że to były fajne kosmetyki, to nic z tego pudełka nie trafiło w moje ręce ponownie, nie zachwyciło mnie na tyle, albo nie było też tak ogólnie łatwo dostępne, dlatego też spokojnie mogę powiedzieć, że subskrypcje, boksy kosmetyczne nie były nigdy na mojej liście zakupowej i moje pieniądze tam nie szły. Wydaje mi się, że lata temu to było zdecydowanie bardziej popularne niż teraz, albo po prostu ja już nie interesuję się tym tematem.
Zdecydowanie coś, o czym chyba nigdy nie wspominałam, ale tak naprawdę to robiłam to tylko jeden jedyny raz i jeden jedyny raz drugą z tych czynności. To znaczy rzęsy u kosmetyczki, paznokcie u kosmetyczki i wszelkiego rodzaju tego typu sprawy. I tak oczywiście mogę tutaj mówić, że w kwestii paznokci, no to miałam jakąś tam swoją lampę, jakieś tam swoje lakiery, czy pożyczałam od siostry i tak dalej. I próbowałam, natomiast nigdy nie chodziłam do kosmetyczki poza właśnie swoim ślubem, aby mi wykonywała te paznokcie. Do dziś, jak widzicie, nic tutaj nie ma. Jeżeli zaś chodzi o rzęsy, to też ja nic do nikogo nie mam. Bardzo mi się podobają delikatnie zrobione rzęsy na kimś, ale po pierwsze, moje rzęsy naturalne są słabe. Jedyne to, co można z nich uzyskać, to wszelkiego rodzaju odżywki. Więc kiedy już miałam rzęsy, to zaczynało odpadać i nie było generalnie dobrze. Po drugie, też nie podobał mi się ten efekt, który dzieje się już stosunkowo, no pewnie nie zależy od wykonania, ale mimo wszystko szybko, kiedy albo odnawiasz, albo samemu w domu ściągasz, więc jakby na przestrzeni tych wszystkich czynności, w które można zainwestować u kosmetyczki, troszkę się zgubiliśmy, ale jesteśmy, no to zdecydowanie rzęsy i paznokcie to nie jest to, w co ja bym inwestowała. Nie byłam też nigdy na żadnych, wiecie, masażach, tego typu sprawach. Mogłabym tu wymieniać masażach twarzy, masażach ciała. Generalnie bardzo nie lubię, żeby ktokolwiek obcy mnie dotykał. Taka jestem niedotykalska, dlatego też żadne masaże mnie nie kuszą. Może kiedyś będę musiała zastosować jakiś zdrowotny, ale to wszystko nigdy nie było na mojej liście wydatków. Absolutnie nie. Chciałabym powiedzieć subskrypcję i tak sobie szybko przejść dalej, ale zawsze chodziło mi konkretnie o siłownię, a chodziło mi też konkretnie o siłownię, dlatego że był czas, gdy chciałam się jakoś tam mocniej aktywować do ćwiczeń i zawsze sobie wtedy myślałam, że jak pójdę na siłownię, moje znajome kupowały właśnie subskrypcje siłownie, karnety siłowni i tak dalej, więc wiecie, o co mi chodzi. To jest kolejna z rzeczy, na których nigdy nie wydawałam pieniędzy. W zasadzie nie można tego nazwać taką dosłownie rzeczą, ale nazwijmy to właśnie tak. Moje finanse nigdy nie szły w tamtym kierunku, nie zostały mimo wszystko, ciśnie mi się na usta, zmarnowane, bo doskonale wiem, jakby to się kończyło. Ja też lubię sobie ćwiczyć jednak sama, to znaczy owszem, tam wiecie, jakieś proste czynności, które sobie mogę zrobić w domu, czy siąść na rowerku stacjonarnym i tam po prostu podziałać, ale na siłowni albo bym sobie znalazła jakieś wytłumaczenie, albo nie czułabym się komfortowo. I wiem, że można się przełamać, że można złapać rytm, znaleźć fajną grupę, fajną siłownię, ale jakby absolutnie na przestrzeni wszystkich lat nie żałuję, że nie wydawałam na to pieniędzy, że nie zainwestowałam w ten sposób w siebie, nie czuję takiej potrzeby i tak, owszem, był czas, kiedy się zastanawiałam, ale cieszę się, że do tego nigdy nie doszło, no i jednak Od moich znajomych doskonale wiem, że czasami to są zmarnowane pieniądze, że są miesiące, gdzie nie byli na tej siłowni, a jednak pieniądze cały czas w tamtą stronę płyną, więc tutaj absolutnie sobie daruję. Dajcie znać oczywiście i w tym podpunkcie, czy wy korzystacie, czy nie korzystacie, czy korzystaliście. Tutaj będzie naprawdę wiele możliwości do rozmowy. Coś, co raczej nie powinno tutaj paść, bo jeżeli ktokolwiek ogląda ten kanał jakoś dłużej, to raczej domyśla się, że ja gram czasami na konsoli, przyznaję się. I jako ten gracz konsolowy, gdybyście mnie zaprosili do szachów, też możemy pograć. Gdybyście mnie zaprosili do gry w Państwa Miasta, statki i tak dalej, wszystko byłoby w porządku. Do czego zmierzam? Do tego, że nie mam w domu żadnych zakupionych przez siebie planszówek. Mam chyba jedno Monopoly i jednego Chińczyka. Wszystko, co dostałam, korzystam bardzo rzadko, mimo wszystko. Nie mam też, i tutaj moja lista, żadnych puzli i teraz się śmieję, dlatego że moja siostra jest absolutną fanką puzli i zawsze mnie kusi, żeby sobie też kupić, bo skoro ona układa, ale tu jesteśmy całkowicie różne, ona ułoży nawet i 9-13 tysięcy, a ja przy setce pewnie musiałabym się dość długo zastanawiać, mniej więcej raz na pół roku próbuję, biorę jakieś jej puzzle, zaczynam układać, po czym stwierdzam, że nie, nie ma opcji, ja tego nie ułożę, kompletnie nie ma tutaj żadnej mojej zdolności w tym kierunku. No i wypisałam też karty, tak więc mamy na tej liście planszówki, mamy puzzle, mamy karty, pewnie coś, co w Waszych domach wielokrotnie gości. I nie mówię teraz do osób, które mają dzieci, bo wiadomo, że im pewnie coś takiego kupowaliście, ale czy sami kupujecie, bo ja absolutnie nie kupuję też, nie wiem, Lego dla dorosłych. No, po prostu nie mam. Wydaję oczywiście na inne rzeczy, co możecie widzieć nieraz przy przebitkach filmów, że coś tam gdzieś w tym mieszkaniu jest. Natomiast sama absolutnie nie kupuję. Gry na konsolę akurat sobie chwalę dlatego, w stosunku do komputerowych, że mogę sprzedać je, kupić używane i cały czas ta wymiana trwa i jest jakby w miarę zdrowa. Planszówki nie, karty nie i puzzle nie, więc moje pieniądze nigdy tam nie szły, a doskonale pewnie wiecie, że planszówki naprawdę potrafią być drogie. Gram czasami u znajomych i to w zupełności mi wystarcza. Rzucamy teraz używki, bo ostatnio Wam mówiłam w filmie o 8 rzeczach, których już nie kupuję, że no w zasadzie to nie kupuję alkoholu i tak dalej, ale chciałabym ten temat rozwinąć, bo i wtedy fajnie popłynęliśmy z tym tematem, był też odzew w komentarzach, za co dziękuję. Nie kupuję używek, nie kupuję alkoholu, nie kupuję papierosów, e-papierosów, wszystkich tych rzeczy, Mogłabym też teraz, ale nie obrażajcie się, po prostu Wam powiem, że nie kupuję też żadnych energetyków, to nie jest używka, ale nie wydawałam na to nigdy pieniędzy, absolutnie nie, nie byłam tym tematem zainteresowana i mnóstwo pieniędzy, myślę, dzięki temu zaoszczędziłam, bo i papierosy, i alkohol nie są zdrowe, nie są tanie, a i zdrowia, no myślę, że trochę wtedy zaoszczędziłam mimo wszystko. Idę tutaj w dobrym kierunku, zawsze, zawsze, zawsze jak widziałam, ile moi znajomi mogli wydawać na alkohol, to miałam takie rany, jakie to jest drogie, no bo to jednak jest droga przyjemność, papierosy też są drogie, można naprawdę mnóstwo pieniędzy zaoszczędzić, a ja mam już prawie 32 lata, bo został nam rzut beretem i dalej tych rzeczy nie kupuję. Da się. Ale niech każdy robi to, co lubi. Jako kolejny podpunkt mam tu wypisaną sezonową zmianę mieszkania. I teraz tak, od razu podnoszę rękę, mam choinkę, ubieram choinkę, na święta wyciągnę tam kilka rzeczy do przedpokoju, ale nigdy nie czułam jakby takiej potrzeby, oglądając choćby filmy innych osób, na sezonową wymianę mieszkania, to znaczy wymienić poduszki na jakieś inne, wymienić pościel na letnią, na zimową, wymienić ramki, plakaty w ramkach na inne, wymienić, nie wiem, doniczki na inne, przeróżne rzeczy widziałam, na zmianę świąteczną, nieświąteczną, na lato, jesień, zimę, na urodziny, nieurodziny, na to, że się opatrzyło. Nie, ja lubię mieć opatrzone mieszkanie, mimo wszystko dalej jesteśmy w kwestii rozwoju w tym mieszkaniu, co gdzieś tam widzicie. Ale jednak nigdy nie miałam zapasowych, nie wiem, jakichś przybrań na kanapę, jakichś kocy. Nigdy mnie to nie bawiło. Co więcej, muszę Wam powiedzieć, że po czasie to i nawet tą choinkę wyciągam, ubieram. Mój mąż to uwielbia robić swoją drogą, ale mi generalnie, no cóż, oczyszczałam w tamtym roku mnóstwo rzeczy, dodatkowych ozdób. Mam tego teraz już naprawdę mało i nie potrzebuję absolutnie mieć więcej. Z roku na rok trochę mnie to martwi, wydawanie pieniędzy na takie rzeczy. Jakby nigdy nie będę się zgłaszać do corocznego przybierania choinki w inny sposób, nigdy nie będę się zgłaszać na to, że jest jesień, to mieszkanie musi wyglądać trochę inaczej. Nie, to moje mieszkanie jest, dziwnie to zabrzmi, ale trochę częścią mnie, więc niech będzie stałe i niezmienne. Lecimy dalej, żeby nikogo nie rozdrażnić. Coś, na co nigdy nie wydawałam pieniędzy, co doskonale świadczy o tym, że jestem kanapowym leniuchem, chyba tak było to wyrażenie z angielskiego. Po prostu sobie No cóż, lubię posiedzieć w mieszkaniu. I okej, wydaję na kino raz na jakiś czas, wydaję na koncerty, ale tylko takie, nie wiem, koncert filmowy, muzyki na żywo, czy ostatnio, przyznaję się, byłam ze znajomymi w teatrze i gdzieś ta gotówka tam trochę płynie. Natomiast nigdy nie wydawałam na taksówki, nigdy nie wydawałam na drinki przy barze, nigdy generalnie nie wydawałam na wieczorne wypady, nawet w czasach studenckich. Chodziłam ze znajomymi do restauracji, ale to zawsze była restauracja, to nigdy nie były kluby i mam do dziś znajomych, którzy uwielbiają tego typu rozrywki, ale jeżeli ten film jest o tym, na co ja nigdy nie wydawałam pieniędzy, no to nigdy nie wydawałam na to pieniędzy, na drinki, na alkohol, na wejściówki do klubu, żeby potańczyć. Jestem po prostu takim właśnie kanapowym leniem. Uwielbiam spacery, uwielbiam, nie wiem, wyjść do kina, uwielbiam wyjść właśnie na takie koncerty gdzieś raz na pół roku, ale to nigdy nie były kluby, wiecie, sobotnie wypady i przerzucanie dużej ilości pieniędzy tam nigdy nie było dla mnie i no już na pewno nie będzie. Raczej zabezpieczam się. Coś, co jest kontrowersyjne i nigdy nie mów nigdy i może życie Cię zmusi, bo prawie każdy ma. I lecimy z zmywarką. Tak, owszem, nie mam zmywarki, jestem jakoś tam ich przeciwnikiem. I teraz zacznijmy, dlaczego jestem w komfortowej sytuacji, bo nas w domu jest tylko dwójka. Jak myjemy, to nie ma nigdy dużo tego mycia, więc nie potrzebujemy zmywarki. Więc tutaj, jest jakby wszystko w porządku i mogę się tutaj tłumaczyć. Dlaczego jestem przeciwnikiem? Bo widzę choćby po moich znajomych, po moich rodzicach i tak dalej, że kwestia zmywarki to jest kwestia kupna mimo wszystko po kilku latach następnego urządzenia, nawet jak jest przedłużona gwarancja, to zawsze coś. To jest kwestia kupna dość drogich rzeczy do tej zmywarki. To jest kwestia, i tutaj nie będę mówić super o oszczędzaniu wody, mimo że ekologią troszkę się interesuję, dlatego że słuchajcie, jak patrzę, jak na przykład naczynia się niszczą, czy sztućce się niszczą i one nie wyglądają już tak pięknie jak w momencie, gdy je kupowaliście, to też mimo wszystko szybciej niszczy te naczynia i tak dalej. Ja absolutnie nie jestem zwolennikiem. Dla wygody, dla potrzeby, dla oszczędności czasu jak najbardziej i tutaj rozumiem wszystkie argumenty za, ale ja nie wydałam na nią pieniędzy, nie mam jej, nie mam zamiaru w najbliższych latach jej kupować, a jak będę, to naprawdę na zasadzie takiego właśnie przymusu, że te wszystkie korzyści, które z jej posiadania płyną, po prostu mnie przymuszą, przyprą do ściany i będę musiała, ale póki nie muszę, absolutnie rękami i nogami się bronię, oszczędzam w ten sposób też dużo pieniędzy, bo inwestuję tylko w gąbkę i Ludwika, no a woda.
Dam radę płacić. Oczywiście mogę się tutaj wymądrzać, bo mam lodówkę i wszystkie tego typu rzeczy no są w mieszkaniu, ale przed zmywarką na razie mnie brońcie. Pozostając troszkę w temacie kuchni, tak żeby sobie osłodzić sytuację, to mam tutaj na liście kuchenne gadżety, dodatki, ulepszacze, posypki, mało urządzonka i tak dalej. Ja tego absolutnie nie mam. Szczerze powiedziawszy, marzy mi się trochę ekspres na kapsułki, ale taki, w którym możecie sami uzupełniać te kapsułki, a nie kupować nowe, więc jak macie coś małego do polecenia, to dajcie znać, czyli właśnie kapsułki, które sobie sami uzupełnicie, bo jakoś się tam troszkę rozglądam, ale i tak wolę na razie smak kawy rozpuszczalnej. To jest aż taki absurd. Wracając, zdecydowanie nie używam żadnych posypek do babeczek, nie wiem, specjalnych kajsów na babeczki, specjalnych talerzyków do podawania przeróżnych rzeczy, jakichś ulepszaczy, nie wiem, aromatów i tak dalej. U mnie w kuchni praktycznie mało się dzieje, bo ja nie jestem mistrzem gotowania, ale też nigdy nie czułam potrzeby, że na przykład pięknie ozdobić stół. Szczerze powiedziawszy, powiem Wam taką ciekawostkę odnośnie oglądania vlogów. Ja uwielbiam oglądać vlogi u innych osób, ale jak pojawia się temat jedzenia, to nie wiem, jak to jest od 5 do 10 minuty, to jestem już na 10. Zawsze to się tak kończy, bo zupełnie mnie ten temat nigdy nie interesował. Myślę, że też zaoszczędziłam dużo pieniędzy, nie potrzebuję jakichś specjalnych serwetek, serwetki, jak już potrzebuję, to kupuję na totalnej wyprzedaży, nawet gdzieś na taki jakiś mikrozapas. Więc tak jest, no tutaj oszczędzam, nie czuję żadnej potrzeby, nie wiem, przyozdabiania kawy i wszelkich tego typu rzeczy. Gadżety kuchenne zamknijmy w tym właśnie podpunkcie i lećmy już dalej, żeby nie przedłużać. Następny podpunkt mógłby spokojnie stanowić kolejny film, a niech też będzie i dla Was inspiracją do sekcji komentarzy, mianowicie ulepszacze. I teraz wszelkiego rodzaju ulepszacze, jakie mi przychodzą na myśl, to na przykład, nie wiem, perełki zapachowe do prania, żeby moje pranie ładniej pachniało. Chusteczki zapachowe do prania, żeby moje pranie ładniej pachniało. Ulepszacze w kwestii, tak, trzymaj się mój drogi, skoro tutaj już siedzisz. Ulepszacze w kwestii kwiatów, czyli na przykład jakieś dodatkowe odżywki, specjalne ziemie i tak dalej. Nie, absolutnie nigdy nie kupowałam, nie mam zamiaru. A moje kwiatki po prostu staram się dotykać i mówić podczas podlewania, że cieszę się, że ładnie rosną i tak one rosną, mimo że znajomi pytają, co z nimi robię, że tak świetnie wyglądają, nic, po prostu czasami do nich mówię. W kolejnej kwestii niech będą jeszcze jakieś specjalne środki czyszczące do obuwia, specjalne środki czyszczące do podłóg i wiecie, wszystko co ma pięknie pachnieć i pięknie wyglądać. I teraz nie rzucam hasła świece zapachowe, bo Wy wiecie, że ja je kupowałam i tak dalej. Ja mówię o rzeczach, w które nigdy nie inwestowałam i to będzie właśnie kwestia tych wszelkich ulepszaczy, które mają upięknić, które mają wypachnieć, które mają sprawić, że coś będzie śliczniej wyglądać. I właśnie dlatego o tym mówię, bo nigdy nie szło na to pieniędzy, nigdy mnie to nie cieszyło. Teraz z perspektywy czasu widzę to troszkę jako taką dodatkową chemię, mówię zwłaszcza o tych perłach zapachowych i wszelkiego tego typu rzeczach, czy nie wiem, jakichś produktach, które mają prostować nasze ubranie bez prasowania. Po prostu staram się tego nie robić. Nie mam też do tego potrzeby, nie mam też do tego hobby, smykałki i tak dalej, więc po prostu u mnie tak jest, nie będę kłamać, że jest inaczej. No i niech ten 10. podpunkt będzie właśnie też dodatkową inspiracją dla Was, żeby napisać, w co nigdy nie inwestowaliście, czego nigdy nie kupowaliście, z takich codziennych rzeczy, które mogą być u innych osób jak najbardziej popularne. Jeżeli teraz słyszycie, chociaż może nie, tarmoszenie kartki, to tak, dzisiaj musimy tu mieć poduchy, bo mój kot absolutnie nie zszedł do nagrywania tego filmu. Mam nadzieję, że Was szczerze pozdrawia. Ja już nie przedłużam. I dzisiaj, po dzisiejszym filmie, absolutnie wszystkim nam życzę szukania prostych oszczędności, które pozwolą nam oszczędzać na większe rzeczy albo po prostu na bardziej komfortowe i pewne życie. Żebyśmy znaleźli dużo takich rzeczy, które nie są nam do szczęścia potrzebne, a pomogą zaoszczędzić. Widzimy się, mam nadzieję, w kolejnym filmie. Dzięki za to, że jesteście, że oglądacie. Bardzo mnie to cieszy. Trzymajcie się, kochani. Do następnego.